Zobaczcie, kochani, witam w kolejnym filmie. Zobaczcie, pustki. Tu nie ma nikogo, ale co lepsze, tu nie ma nikogo. Co wy na to? Tak to można się podstawiać. Mam nadzieję, że szybko załadują. Za chwilę połączę się znowu z wami. Muszę się tylko podstawić i coś wam opowiem. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem kąt i widać. Wiecie, zawsze po zdjęciu koła, żeby człowiek jechał bezpiecznie, wiecie co trzeba. No, trzeba sprawdzić szpilki, czy są dokręcone. Po przejechaniu około 100 km. Ja przejechałem gdzieś jakieś 70, ale to, że mam chwilę czasu, to sobie je zobaczę. A później jeszcze po przejechaniu znowu jakieś 200-300 sprawdzę szpilki jeszcze, bo to wiecie, to jest koło z przodu. Tu nie może być pomyłki, tak? O, widzicie, trzyma się w naczepie. Może się, no nie może się poluzować, ale nawet jak się poluzuje, no to nie ma takich dużych szkód, jak może być, jak poluzuje się koło z przodu, tak? Więc o, widzicie? Delikatnie. Więc o, widzicie? Czy? A jednak coś poszło. O. O. I to już jest pewien niepokój, że trzeba będzie te szpilki, mówię, za jakieś 200-300 kilometrów sprawdzić znowu. Czyli mi wyjdzie gdzieś jakoś tak, jak zajadę się do tankowania i wtedy O, te dwie, co trzymają ten kołpak, się delikatnie były. No ale okej. I na tą chwilę jestem pewny, że mogę jechać, bo tak to nie wiadomo. Człowiek by jechał w takiej niepewności. I tak jak już kiedyś wspominałem, właśnie koła będą także w moim zainteresowaniu filmowym. Koła, te kołpaki, tutaj piasta. Będą fajne, oddzielne filmy z tego tytułu, jak będę malował. Pokazywałem wam już właśnie te dodatki, co pozamawiałem. I właśnie u siebie na wsi będę malował te koła. Przy okazji już jak gdzieś do miesiąca pomaluję te felgi, to już założę nowe koła, nowe opony na przód. No i tak samo z tyłu. Chociaż z tyłu, jak widzicie, nie mam złych felg, bo mam dosyć świeże, ale chcę mieć pomalowane w takim kolorze, jakim chcę, tak? Więc co? Jak widzicie, pustki. Wszyscy chyba pojechali na majówkę. No ale to dla mnie lepiej, bo szybko idzie. Więc mam nadzieję, że szybko załadują i spadamy na Budapeszt.
The next day.
Hej, hej. Spokojnie, to nie pada deszcz, myję szybę, bo wiecie, jak wygląda szyba po całej nocy jazdy, w szczególności w lato, tak? No bo w zimie to nie. A jakie są fakty? No, rzuciliśmy się w Budapeszcie. No, możecie zauważyć, że stoi kilka aut, ale jak przyjechałem, to było to samo, co było w Nowym Dworze. Pustki, pustki i pustki. Więc dosyć szybko mnie podstawili, zrzucili. Zdrzemnąłem się jeszcze nawet godzinkę tutaj, już jak mnie zdejmowali, tu mnie chłopak obudził, żebym się odstawił, więc się odstawiłem i wziąłem dokumenty. I co, lecimy się ładować. No oczywiście Nowy Dwór Mazowiecki, żeby nie było, ale powiem wam, że szykują się zmiany. Szykują się zmiany. Nie powiem wam jeszcze jakie, bo nie mogę. Ale na pewno szykują się zmiany i powiem wam, że 19 czerwca na moim kanale będzie sztos. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to będzie, to musicie koniecznie dać suba, polubić I jakieś komentarze też byłyby mile widziane. Ale to jeszcze miesiąc, więc nie zwlekajcie z tym subem. Okej, tu załadowałem ten. Dokumenty mamy i co? Możemy lecieć, więc lecimy na załadunek. Myślę, że ten tydzień będzie taki, znaczy te kółko będzie takie spokojne. Oczywiście odstawiamy jutro auto do mechanika, żona po mnie przyjeżdża, jadę do lekarza i myślę, że na pewno wam to coś opowiem o tym, ale na obecną chwilę się wyłączam, bo już chyba tutaj kojarzycie ten wyjazd, więc nie ma co filmować. Do usłyszenia później. No jak widzieliście, zatwardzenie delikatne, ale już wiadomo dlaczego. Tutaj się duży popsuł. No powiem wam, że chyba w najgorzej przejebanym miejscu tak się zepsuć. Nie dość, że na autostradzie, to jeszcze na trzypasmowej i jeszcze na samym środku, no. Myślę, że laweta tutaj za chwilę będzie podjeżdżała jak nic. A powiem wam, że wiem, że to nie mało kosztuje tutaj na Węgrzech laweta, bo kolegę mojego holowali. No i stawki lawet w Polsce, no to się umywają do tu na Węgrzech. Ale nic, lecimy dalej. Po kilkunastu godzinach, można powiedzieć. Czekajcie, to idzie? Idzie. Witam po kilkunastu godzinach. Załadowali, no. Nie powiem, żeby to poszło szybko, ale załadowali. I co, lecimy, bo plany są napięte. A jutro mamy lekarza. Mamy lekarza. No w sumie to nie jest lekarz, tylko więcej można powiedzieć fizjoterapeuta, coś takiego, no ale muszę u niego być, bo nigdy się nie wyleczę z tej rwy kulszowej, tak jak będę zaniedbywał, a to jest podobno specjalista, więc ogień na tłoki, noc przed nami.
I no i aby się koła kręciły. Do usłyszenia później. Widzicie, kochani? Przypadkiem, bo przypadkiem, ale czekajcie, jak to zamontować. Co jest za chuj? O. Przypadkiem, jak wspominałem we wcześniejszych filmach, nie miałem świateł wstecznych. Myślałem, że spalił mi się czujnik, bo już miałem kiedyś taką sytuację. Ale także wspominałem, że musiałem kupić kabel od świateł. Bo miałem takie przypadłości, że w szczególności przy cofaniu, jak się łamałem koniem, to gasły mi światła wsteczne. Później to już się przeniosło w ogóle na wszystkie światła. I musiałem kupić nowy kabel od świateł. I założyłem ten kabel. I tak ostatnio siedziałem i mówię sobie, a no bo dzisiaj będę jechał do mechanika i tak sobie myślałem, a powiem mechanikowi o tym czujniku cofania. Ale sobie pomyślałem, a zobaczę na początek bezpieczniki. No i się okazało, że bezpiecznik był tylko spalony i prawdopodobnie spalił się od tego, jak te światła, jak ten kabel nie stykał, to gasły, zapalały się, gasły, zapalały się. No i wtedy się spalił bezpiecznik. I tak przypadkiem udało mi się naprawić światła cofania. A światła cofania w naczepie mam zacne. Nie wiem, czy to było dobrze widać, czy nie, ale mam dwa halogeny z tyłu założone, więc no fajnie to świeci do tyłu, fajnie to świeci. Jeszcze w najbliższym czasie planuję założyć tutaj w koniu też światła cofania dodatkowe, co na pewno będziecie mogli obejrzeć na moim kanale. A na tą chwilę co? Wjeżdżamy na Czechy i dalej ogień. No i witam po dłuższej nieobecności. Właśnie dojeżdżamy do mechanika. Zostawiamy autko, czekamy na żonę. Lecimy do domu. Oni tu wymieniają, co mają wymieniać. Odwiedzamy później lekarza.
No tak, lekarza, no. I po południu przyjeżdżamy znowu po autko i lecimy na zrzutkę. Tu już dojazd do mechanika to już znacie. Więc no, ciekawe, czy miejsce będzie. Byłem umówiony, ale widzę, że natłok, o Jezus, natłok mają. Okej, widzimy się później.
Much, much later.
No i witamy, witamy. Mamy już noc. Zrzuciliśmy się. Auto naprawione, to co miało zostać naprawione. Ja delikatnie uleczony, ale długo to jeszcze czasu zajmie, zanim mnie wyleczą do końca. Ale jest delikatnie lepiej jak było. W tej chwili lecimy, wyjeżdżamy z Nowego Dworu Mazowieckiego, lecimy na Legionowo. Wybaczcie za szybę, że jest taka uwalona, ale wiecie jak to, w cały dzień mnie nie było w aucie. Nie miałem kiedy później szybko, szybko na zrzutkę. W tej chwili co? Lecimy na załadunek, ładujemy się w Karczewie, masełko. Chłodnia już była odpalona, już nie ma takich przebojów jak były wcześniej. Więc jedno już jest z głowy. Będziemy lecieli przez stolicę. Mam nadzieję, że fajny timelapsik wyjdzie przy stadionie wałem Miedzeszyńskim czy jakimś tam. Więc oglądajcie, podziwiajcie i do zobaczenia na załadunku. Zapomniałem jeszcze dodać, że dzisiaj wydarzyło się wiele w moim życiu. Pomijając te fakty, co wspominałem wam, to podjąłem dzisiaj ważną decyzję i myślę, że mogę ją już spokojnie ogłosić, bo zanim ten film się ukaże, to minie chwila czasu. Odchodzę ze swojej spedycji z FM Logistic. Jakie są przyczyny? Nie będę tutaj się wypowiadał zbytnio. Odchodzę i koniec, tak? Wszystkie moje auta odchodzą. Ale zanim odejdą, to jeszcze 3 miesiące, bo mam 3-miesięczne wypowiedzenie. Ale powiem wam tylko, że to, co było na tą chwilę, a to, co będzie za 3 miesiące, to jest 360 stopni. Więc jeżeli jeszcze nie dałeś suba, dzwoneczka, żeby śledzić moje filmy, więc uczyń to w tej chwili. A uwierz mi, że te 3 miesiące szybko zlecą i będziesz mógł wtedy dowiedzieć się, jakie decyzje podjąłem, gdzie będę jeździł, czym będę jeździł, czy tym samochodem, czy innym, czy Plandeco, czy Chłodnio.
Czy sam będę jeździł, czy jeszcze będą u mnie ludzie pracowali? Tego nie wiadomo. Ale wiedz, że trzeba dać suba i dzwoneczek, żeby się o tym dowiedzieć. Więc pamiętaj.
Much, much later.
Witam wszystkich. Właśnie się zrzuciliśmy w Budapeszcie. No, od załadunku do Budapesztu chwilę czasu minęło, ale powiem wam szczerze, że nic się nie działo. Taki spokojny locik był. Tu nas dzisiaj przytrzymali delikatnie w Budapeszcie, bo mamy już godzinę 13. Lecimy na załadunek. No oczywiście do Nowego Dworu Mazowieckiego. I co? I zobaczymy, no mamy godzinę podlotu. Za godzinę mamy awizację. Zobaczymy, może nas załadują, to byśmy chcieli dalej. Jak nie, no to nie. I tak zjazd w sobotę, i tak zjazd w sobotę, a przy okazji będę musiał w sobotę znowu podjechać do sklepu z częściami, bo muszę kupić kilka rzeczy, bo jak już wspominałem, niedługo będą, znaczy no, może niedługo, a może za jakiś czas będą wielkie zmiany w mojej firmie. Dlatego musicie być, żebyście wiedzieli, jakie zmiany będą. Więc oglądajcie i do zobaczenia później.
The next day.
No i witamy w Polsce. Jak widzicie, jest już dzień, mamy sobotę, godzinę 7. Zeszło się delikatnie, no ale takie jest życie niestety. Ale dzisiaj jeszcze, zobaczcie, pogoda jest jaka jest, nie zapowiada się, żeby było jakoś wiosennie, ale postanowiłem, że jak nie będzie kolejki, to umyję auto. Bo myślę, że należy mu się jak psu miska z wodą. A że dzisiaj jest taki, no bo czy ja zajadę na godzinę 11 do domu, czy na 12, to jakoś nie jest specjalnie mi ważne, więc dzisiaj nie mówię, jeżeli nie będzie kolejki, umyję auto.
I z takich planów większych, no to nie mam zbytnio, no dojechać do domu, odklepać weekend w domu, odpocząć. I to wszystko. Zobaczymy, co przyniesie kolejny tydzień. Powiem wam, że ostatnio mało na tym filmie mało się dzieje, ale w mojej głowie dużo się dzieje i w moim życiu dużo się dzieje. Mam nadzieję, że pozytywnych faktów, ale to się wszystko okaże za jakiś czas. Nie mówię jeszcze nic na ten temat, bo nie mogę. Ale powiem wam, że będą duże zmiany, jak wspominam na tym samym filmie. Będą duże zmiany. Nie, pewne zmiany będą niedługo, inne zmiany będą delikatnie później. No ptaszki uciekać mi tutaj stąd. No jeszcze za chwilę mi wpadnie. Tak samo jak kiedyś w zimę mi wpadł z przodu ptak w chłodnicę. Myślałem, że nic się nie stało. Przyszło lato do odpalenia klimatyzacji, a się okazało, że ten ptak wbił się w chłodnicę klimatyzacji i cały gaz uciekł i nie dość, że przed zimą była chłodnica klimatyzacji wymieniana, to przejeździłem zimę i trzeba było nową chłodnicę klimatyzacji. Kolejne kilka stów przez jednego ptaszka. I takie to buty. Okej. Nie zanudzam. Widzimy się w dalszej części. Pewnie na myjni, ale to się wszystko jeszcze okaże. No i widzicie, jednak zajeżdżamy na myjnię. Pogoda jest ładna. Na szczęście nie ma kolejki. Nie wiem, może jest jakieś auto w myjni albo nie, nie wiem, zobaczymy. Jak nie ma, no to fajnie. Jak jest, to poczekamy, ale tam na tamtej dużej myjni, tam po dwa auta stały w kolejce, więc ja bym był trzeci. No to 2 godziny, no to nie chce mi się stać tyle przy sobocie. Tutaj nawet jak jest jedno auto, to o. I nawet nie ma nikogo, to widzicie, jak elegancko. Aby tylko, <laughs> jeszcze tylko aby ktoś pracował, to będzie dobrze, nie? Bo może się okazać, że <laughs> nikogo nie ma jeszcze. Dlatego tu nikogo nie ma, ale może nie będzie tak źle. Może za chwilę ktoś wylezie. To byśmy się umyli i byśmy na weekend stali umyci, że tak powiem. Czyściocha. No nie wiem, czy tu trzeba iść po kogoś, czy nie. O co tu chodzi? Dlaczego nikogo nie ma?
No i uciekamy tu na Augustów, czyli na Legionowo. Dzisiaj jadę DAF-em do Legionowa, bo w Nowym Dworze mam zrzutkę, mam załadunek w poniedziałek. Więc tu się będę kończył z wami. Jak się podobał film, zostawcie subika, jakiegoś lajka, komentarz napiszcie dla zasięgu. I myślę, że widzimy się już w poniedziałek, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Ten tydzień był spokojny, chociaż końcówka była dosyć ciekawa, zwłaszcza dzisiaj. A co będzie w przyszłym tygodniu? Nie wiem. Oglądajcie. Cześć!